Witam ponownie z Wielkiej Brytanii, tym razem północne wybrzeże Kornwalii. Piękne, piaszczyste plaże oraz klify. Jestem w miasteczku Porthtowan. Jest to jedno z miasteczek na tak zwanym szlaku Saint Agnes Heritage Coast, czyli malownicze wybrzeże i górnicze dziedzictwo Kornwalii, albowiem Kornwalia to także są kopalnie. Są klify, jest plaża, jest <laughs> morze, jest odpływ, są surferzy i cały ten teren jest chroniony od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, ponieważ teren ten został uznany za <laughs> ludzie biegają, za obszar wyjątkowego piękna naturalnego. Jest to naturalny park narodowy. Są chmury, są szlaki tutaj górą, a my pójdziemy zaraz w stronę Saint Agnes, ale w tą stronę. A tam już widzimy komin jednej ze starych kopalni. A takich tutaj będzie o wiele więcej. Pogoda póki co nie rozpieszcza. Miało być bezchmurnie i słonecznie i tak mam nadzieję, że <laughs> będzie, że będzie za jakąś godzinę. Tutaj widzicie, są klify, skały, potężne formacje. No, tam jest słońce gdzieś daleko. I tam też, a właśnie będę szedł w tamtą stronę zaraz, także chodźcie ze mną. Ale póki co są wszędzie małe muszelki, takie typowe dla Kornwalii, czyli czarne. Jak, jeżeli nie wiecie, to właśnie Kornwalia słynie z takich pięknych miejsc, czyli piaszczyste plaże oraz wysokie klify i skały. Tak, miało być pięknie i słonecznie i właśnie pokazało się słońce, także od razu, od razu to miejsce wygląda zupełnie inaczej. Także zaraz ruszamy szlakiem po wielkim klifie. Tutaj póki co to jeszcze piękne okoliczności przyrody. Wodorosty. I cóż, ruszam w tamtą stronę. Wodorosty i glony. I kolejne muszle. A tam takie małe dwie jaskinie. Jest tutaj sporo fajnych miejsc, do których można się dostać tylko właśnie w trakcie odpływu. No, ta pogoda się taka troszkę zmienna. Słońce się czasami chowa za chmurami, a w takich miejscach widać, tam są często jakieś restauracje, jest sporo ludzi, są namioty porozstawiane. Piękna plaża. A tutaj właśnie z tej strony widzicie piękny klif i zaraz jego brzegiem czy skrajem wydeptana ścieżka turystyczna, także chodźcie ze mną. Idziemy dalej do Saint Agnes. To będzie jakieś dziesięć kilometrów być może, może mniej, <laughs> może więcej. A jeszcze dalej można dojść do miasteczka Perranporth, ale to nie wiem, czy dzisiaj zrobię. Chyba raczej nie.
Troszkę mi to zajmie, albowiem cały czas czekam na słońce, żeby zrobić dobre zdjęcie albo nakręcić jakieś fajne wideo. I teraz spójrzcie tutaj na dół. Teraz spójrzcie tutaj na dół, jakie ciekawe miejsce, taki mały basen, bynajmniej nie jest naturalny, pod wielkim klifem skalistym. Jest słońce, świeci, od razu jest inaczej. A tam ten mały basen, no coś wspaniałego. Wszędzie są takie małe tutaj piękne fioletowe kwiatuszki, ale tymczasem na dole, już spójrzcie teraz, jest kolejna przepiękna, piaszczysta plaża. Wyszło słońce na moment, na szczęście, ponieważ nazbierało się tyle chmur, że po prostu tragedia, ale kolor wody, kolor wody tam na dole i widoki, które się stąd rozpościerają, to no mistrzostwo jest, prawda? Ale ta plaża na dole, no bajka. Sami spójrzcie. A będzie ich więcej. Klify, skały, morze, plaża. Cudownie, wspaniale. Przepiękne kwiatuszki, ale tutaj trzeba sobie bardzo ostrożnie wybierać trasę, ścieżkę, ponieważ te kolce są tak ostre, można się tak brutalnie pokłuć, że no, masakra. Przepięknie jest. I żeby tylko nie spaść, zawsze trzeba uważać. Och, tutaj to jest dopiero fioletowo. Tutaj to jest dopiero fioletowo. I tylko te kolce wszędzie są tak ostre, tak niebezpieczne. A to całe drzewka. A w sumie to krzaki, nie drzewka, ale tymczasem tutaj na dole kolejne urwisko. I jak to <laughs> przepięknie wygląda. Ach, te skały, ta woda. To jest właśnie typowa Kornwalia. Kto nigdy nie był, niech żałuje.
Pozostałości jednej z wielu kopalń na tym terenie, czyli Will Charlotte. Kopalnia Charlotte. No, <laughs> niewiele z niej zostało. Taka tutaj tylko wyłącznie ruina. Słońce wschodzi, zachodzi. A my idziemy tam i tam już widać kolejne stare kopalnie na horyzoncie. Dokładnie tutaj. Tutaj za mną zaś są jeszcze stare hałdy, albowiem na tych terenach to głównie wydobywano cynę i miedź. Te chmury cały czas zasłaniają słońce i tak, tak mi dzisiaj przeszkadzają, że ech, cały czas tylko cień i cień. No tutaj jest prześwit słoneczny i od razu, no przecież to jest taki widok. To jest taki widok stąd teraz. Ach. I teraz w każdym miejscu jak to muszę stać po parę minut i czekać na słońce. I muszę czekać na słońce, żeby wam pokazać całe piękno. Całe piękno. Także straciłem już półtorej godziny, a dopiero taki mały kawałek przeszedłem. Niestety lato w tym roku w Wielkiej Brytanii to jest no, tragedia, brak słów dosłownie. Chciałem teoretycznie dwadzieścia cztery stopnie, czyli fale upałów z Europy, ale jak zajdzie słońce, wieje wiatr, to jest odczuwalna, nie wiem, z osiemnaście. A miejsce to nosi nazwę Chapel Porth. No jest przepięknie. Póki co. Póki słońce świeci jeszcze. I tutaj już wiadomo, tradycyjnie beach cafe, mały parking, plaża, skały i przepiękna woda tam gdzieś dalej. No jest słońce, <laughs> jest słońce, trzeba szybko filmować, żeby wam pokazać to miejsce. Tak należy, jak należy właśnie. Czyli w pięknym słońcu, piękne skały, klify. No jest dobrze. Trochę skał, <laughs> trochę skał, trochę małych grot, ale <laughs> wygląda to wszystko niesamowicie. Jest odpływ, także można podejść no, troszkę dalej tam. Morze szumi, piękny kolor, wodorosty. No, <laughs> niesamowite, niesamowite miejsce, ale właśnie typowe dla Kornwalii, także kto nie był, tego zapraszam.
I co? I co? Tam po prostu brak słów. <laughs> Zabrakło mi słów, żeby opisać to, co widzę, ale no przepięknie jest. Taka jest Kornwalia. W słoneczku. A tutaj już klasyczne ujęcie z Kornwalii, bo mimo że stolicą górnictwa jest tutaj Redruth, ale jednak to ujęcie z tego miejsca, no to jest klasyk. To jest klasyk, stara kopalnia Chapel Porth. Kornwalia była znana z handlu cyną już w wiekach starożytnych, ale to dopiero właśnie w osiemnastym dziewiętnastym wieku nastąpiła wtedy totalna zmiana i zaczęto kąpać miedź i cynę głębinowo. Wtedy zmienił się także krajobraz całej Kornwalii na tego typu, czyli takie właśnie szyby kopalne. I to jest właśnie jedna z tego typu kopalni w tym regionie, a raczej jej pozostałości. Ja mam do przejścia jeszcze taki kawał drogi, że nie wiem, ile czasu mi to zajmie, także muszę się sprężać. Ale krajobraz <laughs> dzięki tym kopalniom jest niesamowity. Jest ich bardzo wiele na terenie Kornwalii. A tutaj był główny szyb, ale już tam nie wejdę teraz. I chyba teraz sami przyznacie, że dzięki temu krajobraz jest niesamowity. A na dole jeszcze, kurczę, klify i ten przepiękny kolor wody. No nic, ja teraz ruszam w tą stronę, w stronę Saint Agnes i <laughs> nie wiem, ile czasu mi to jeszcze zajmie, bo naprawdę straciłem tak dużo czasu, żeby wam pokazać miejsce w pełnym słońcu, w pełnym słońcu, że no tragedia. A powyżej są <laughs> kolejne kopalnie, co zapewne zauważyliście i myślę, że ujęcia z drona także były <laughs> niesamowite. Tak, no przepiękny krajobraz, taki, nie wiem, industrialno-naturalny. Znowu nie ma słońca. A to już miejsce o nazwie Saint Agnes Head, czyli głowa świętej Agnieszki, czyli taki piękny, wielki kamienny cypelek wysunięty w morze. A dokładnie chodzi o to miejsce. Głowa <laughs> świętej Agnieszki.
I jak widzicie, <laughs> jak widzicie teraz, niesamowity widok, niesamowite miejsce. Trzeba uważać, żeby nie spaść, ale no, warto tutaj wejść, przyjść i to zobaczyć. Przepiękny krajobraz. Cudo. Póki co za mną już trzy godziny wędrówki, a do Saint Agnes jeszcze kawałek. No i póki co szlak jest teraz w tym momencie taki lekko monotonny. O proszę, Saint Agnes będzie tam, gdzie jest malutka, piaszczysta plaża. Czyli dokładnie tutaj. A teraz droga przez paprocie. Taka fajna ścieżka tędy prowadzi. W dół i do góry, w dół i do góry i do <laughs> Saint Agnes. Czyli gdzieś tam właśnie. Cisza. Zupełna cisza. I co myślicie o tym miejscu? Co teraz myślicie o tym miejscu? Jest przecież przepiękne, cudowne. Przepiękny kolor wody, skały, jaskinie, no szok. Przepiękne klify. I tutaj na dole, co tutaj się dzieje, no bajka, wprost bajka. Cuda, wręcz cuda natury. Mały kanion, mały wąwóz. A dlaczego? Ponieważ to jest takie miejsce. To jest takie <laughs> miejsce tutaj, że po prostu głowę urywa. Saint Agnes. Na dole jest łuk, który było widać z góry. Łuk z cieśniną, przez którą przepływa woda. Tak jak widzicie, no są skały potężne. Trochę pod słońce z tej strony. No łuku z góry nie widać. Widać go było z daleka i być może także z drona. Tutaj kolejna skała, która odstaje od lądu, oderwała się. W tym miejscu również nie za bardzo widać ten łuk, no ale trudno. To są skały. Takie skały są tutaj. Masakra. Przyznam, przyznam, że nigdy wcześniej nie byłem w Saint Agnes, ale z tego co już widać, to jest po prostu pięknie. Ogromne klify, na samej górze hałdy, <laughs> hałdy z kopalni, przepiękna woda i w końcu pogoda.
Jest i zejście. Jest i zejście na plażę. A mnie powoli już kończy się bateria w mikrofonie, ale jeszcze to staram się wam pokazać najwięcej, jak tylko mogę. Przepięknie. Taka mała mieścina. No, trochę ludzi jest. Trochę ludzi jest. Zatrzęsienie na metr kwadratowy niezłe. <laughs> Dosyć sporo. Sporo osób, ale cóż, no jest pogoda. Jest pogoda w końcu, wyszło słońce i teraz świeci przez cały czas, także trzeba się cieszyć, bo to rzadko się zdarza w tym roku. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie lajka, subskrypcję. Jeżeli wam się podobało, to również jakiś komentarz i zapraszam na kolejne filmy z Kornwalii albo ogólnie z Wielkiej Brytanii. Także dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś następnym filmie.